Witam Was serdecznie w kolejnym tutorialu do wyzwania Codziennie Kreatywnie. Witam też nowych uczestników. Dzisiejsza tematyka to blending. Blending, czyli mieszanie ze sobą różnych kolorów, aby powstały właśnie takie, mm, takie wielokolorowe wyrazy, wielokolorowe kompozycje. Mm, przygotowałam tutaj kilka przykładów, żebyście mogły sobie wyobrazić, o co tutaj wchodzi. To jest, najpierw napisałam wyraz jasnym szarym Ecoline brushpenem i później wyblendowałam to brązowym pisakiem. Tutaj podobnie, najpierw zaczęłam pisać jasnym niebieskim i później wprowadziłam zielone akcenty. Tutaj był szary najpierw kolor, później wykolorowałam to na różowo, dodałam jakieś, jakieś jasne akcenty. Tutaj podobnie, też najpierw na szaro i później na czerwono wykolorowałam to wszystko. Co ja tutaj mam? Tutaj z kolei e, też był jasny zielony, a następnie wyblendowałam coraz ciemniejszym, to chyba nawet były trzy zielone. Bardzo jasny, ciemniejszy i najciemniejszy. Tak samo tutaj, tutaj były inne odcienie zielonego. Tutaj Wam jeszcze chciałam inną technikę pokazać. Tak, tutaj z kolei jest inna technika. Po prostu zamoczyłam brushpena, niebieskiego brushpena, zamaczałam ciągle w czerwonej farbie, w płynnej czerwonej farbie i one się wtedy tak fajnie wymieszały, te kolory, i powstał taki, taki ładny kolor. Najlepsza pora to teraz. To było napisane po prostu niebieskim brushpenem, którego cały czas namaczałam w, nie, w czerwonej farbie. I tutaj ten podstawowy wyraz, który służy mi tutaj za dekorację, flower. Napisałam to żółtym kolorem i później zaczęłam blendować zielonym. I o co w tym wszystkim chodzi? Aby wykonać takie, takie kompozycje, takie napisy, potrzebujemy do tego brush penów z grubą końcówką. Z cienką końcówką będzie ciężej, bo ciężko to wyblendować później. Mogą to być Ecoline, może to być Edding tysiąc trzysta czterdzieści, może to być Tombow, mogą to być też Faber-Castell. Tutaj mam też Ecoline. Um, I zasada jest taka, że zawsze zaczynamy pisać najpierw jasnym kolorem, a następnie zaczynamy blendować e, ciemniejszym, czyli e, tutaj było najpierw naniesione na żółto to napisałam i później stopniowo zaczynałam wypełniać te literki zielonym brushpenem. Przy, do, przy doborze kolorów um, warto zwrócić na to uwagę, aby to były kolory, które się uzupełniają, na przykład um, dwa zielone, jaśniejszy, ciemniejszy, różowy, fioletowy, na przykład tutaj też wszystko mamy jaśniejszy, ciemniejszy, jaśniejszy, ciemniejszy i tak dalej. Ale również można mieszać ze sobą różne kolory, tak jak tutaj żółty z zielonym, one ze sobą fajnie współgrają. Niektóre kolory nie za bardzo, może nie wiem, czarny z czerwonym, to tak średnio by to może wyglądało, ale właśnie jakieś takie pasujące do siebie kolory, tak jak tutaj zielony, żółty, czy tutaj um, czerwony z niebieskim, też moim zdaniem ładnie to wygląda.
Albo nawet tutaj e, zielony, zielony z niebieskim, czy też szary z różowym. Tu już trzeba po prostu popatrzeć, co, e, które kolory fajnie ze sobą się łączą, bo jednak nie wszystkie, nie wszystkie ze sobą ładnie wyglądają. Tak jak Wam pokazałam, najpierw napisałam całkiem normalnie słowo hej. To jest papier akwarelowy. Na papierze akwarelowym brushpenem Ecoline napisałam. Teraz biorę inny kolor, chcę zrobić to na różowo i sobie tutaj na przykład rozmazuję. Mogłabym bezpośrednio zacząć, ale to wtedy ten efekt byłby zbyt, zbyt mocny, zbyt ciemny, dlatego ja sobie tutaj rozmazuję na talerzyku i biorę sobie takiego pisaka do blendowania. To też jest Ecoline Blender, to się nazywa. On jest po prostu e, z białą, przezroczystą końcówką, on nie ma żadnego koloru. I teraz maczam ten pisak tutaj w tym, kolor, w tym kolorze, tak żeby nie był zbyt mocny i zaczynam cieniować. Teraz w zależności gdzie chcę, czy chcę od góry, czy od dołu, to już zależy wszystko ode mnie. I zaczynam cieniować powolutku. Czyli pierwsza opcja blendingu polegała na tym, że wykorzystałam dwa kolory i użyłam pisaka blendującego, aby to wszystko się ładnie połączyło. Można też bezpośrednio nanosić ten kolor na szary, tylko wtedy to będzie zbyt ciemne i zbyt bardzo się będzie wyróżniało. Więc w zależności jakie kolory będziecie łączyć, gdy na przykład bym te chciała połączyć, to wydaje mi się, że nie musiałabym tego blendera używać, to też by fajnie wyglądało. To wszystko zależy od brushpenu, który posiadacie, którym piszecie. Dobrze, teraz to wygląda tak, mi się jeszcze tak do końca to nie podoba i pokażę Wam, co jeszcze z tym zrobię. Zacznę robić takie obrysy i zobaczcie, takie dosyć byle jakie. Robię coś takiego. Czyli wszystkie litery zaczynam tak mniej więcej obrysowywać. To jest czarny, zwykły cienkopis. I robię coś takiego. On jest o grubości S, są jeszcze cieńsze. Tak, wszędzie robię coś takiego, dosyć byle jak, tu się za bardzo nie staram. Coś takiego, ciach, ciach. Tu jeszcze zostało. Dobrze. Aha, to jeszcze jest. Dobrze. Teraz mam masz wszystko. Ok, wszystko jest obtoczone. I teraz biorę drugi, e, też czarny cienkopis. On jest cieńszy niż ten. Teraz wezmę z innej firmy, bo Faber-Castell mam tylko do, do grubości S, a ten jest jeszcze znacznie ciemniejszy. I teraz zaczynam tutaj tak byle jak wypełniać.
Dobrze, słowo już mam e, obtoczone wszystkimi cienkimi liniami, czyli najważniejszy etap to najpierw zaczynamy grubszym cienkopisem, te, te takie e, podstawowe linie, a później wykańczamy troszeczkę ciemniejszym, żeby, e, troszeczkę cieńszym, aby, aby się one od siebie odróżniały i wtedy ten efekt jest bardziej, bardziej fajny niż jeżeli to by było wszystko jedną grubością. Teraz biorę biały, biały cienkopis, żelopis to jest, i naniosę parę jasnych akcentów, takich, żeby, żeby te słowa jeszcze fajniej się wyróżniały. Zatem tak wygląda gotowe słowo napisane metodą mieszania kolorów, czyli wyblendowane. Jeżeli nie posiadacie tych, tych blenderów, no bo ja nie mówię, żeby wszystko od razu kupować, no to wtedy poszukajcie takich kolorów, które się ze sobą uzupełniają. Tutaj na przykład, nie wiem, jasny żółty z ciemnym żółtym, czy jasny zielony z ciemnym zielonym. Popatrzeć, co się ze sobą fajnie, fajnie łączy. Zasada, najpierw piszemy jaśniejszym kolorem, a później ciemniejszym. Dobrze, teraz chciałam Wam jeszcze pokazać inną możliwość blendowania. Teraz pokażę Wam drugą metodę. Wybrałam dwa różne kolory, to jest różowy i niebieski. I teraz pomieszam je ze sobą. Albo mogłabym je mieszać tak, że naniosę różowy na talerzyk i później niebieski będę w tym maczać i zacznę pisać. Albo mm, mogę to zrobić inaczej i wykorzystam do tego farbę akwarelową wodną i chyba tak, tak to zrobię, żeby ten efekt był mocniejszy. To jest akwarelowa forma, e, farba wodna. Możecie, mogłabym tutaj też psiknąć wodą i rozrzedzić to moje Ecoline, które już miałam. To już nie ma znaczenia, to można... O kurczę, rozlałam. Teraz pokażę Wam drugą metodę, a mianowicie będę pisała niebieskim brushpenem, który będę maczać w czerwonej farbie. Czerwonej farbie Ecoline. O, widzę, że mi tu coś wycieka. Um, dobrze. Naniosę sobie kropelkę farby płynnej tutaj na talerzyk. I teraz całe ręce brudne. I teraz będę namaczać ten niebieski brushpen w tej czerwonej farbie. To trzeba wy, wyczuć go, jak mocno i jak długo trzeba go namaczać w tym kolorze. O, średnio to wyszło. Jeszcze się nie nasączył. No, troszeczkę dłużej. O, już jest mocniej. Teraz napiszę troszkę większe, dłuższe słowo, żeby ten efekt był bardziej widoczny. Tak, zaczyna się dosyć czerwono.
I pod koniec już jest bardziej niebieski. Czyli maczam po prostu niebieski brushpen w czerwonej farbie i powstaje takie, takie połączenie. Tutaj wzięłam jeszcze trochę taki e, ciemniejszy niebieski, to jest Faber-Castell. Zobaczę, jaki, jaki efekt będzie tutaj miał. On pisze rzeczywiście tak, dosyć ciemno. Zobaczymy, co się stanie, jak go wymieszam z tym czerwonym. No tutaj już słabnie. Czyli słabo ta farba trzymała. Może wezmę jeszcze Eddinga. Wzięłam jasnego Eddinga tysiąc trzysta czterdzieści i też go namoczę w tej, tej czerwonej farbie akwarelowej. O, tutaj bardzo dominujący czerwony. O, w ogóle za długo. Za długo go namoczyłam. Tyle nasączył e, czerwonej farby, że w ogóle nie widać niebieskiego. Teraz go trzeba rozpisać, żeby był znowu niebieski. Czyli nie zawsze wszystko wychodzi. Trzeba, trzeba popatrzeć, jak długo który pisak e, trzymać w odpowiedniej farbie. Dobrze, wzięłam e, jasny niebieski, Edding tysiąc trzysta czterdzieści, to jest brushpen. Nie wiem, jak długo go trzeba moczyć, żeby nie za bardzo było. Może troszeczkę najpierw. Czasami jak się... O, teraz tak się wywija. Jak się za długo potrzyma, to później e, widać tylko jeden kolor. No tutaj tak to wyszło. Nie wiem, czy to widzicie. Tak średnio. Ale chodzi o to, żeby po prostu brushpeny jednego koloru maczać w jakimś innym kolorze i zacząć pisać i wtedy ten kolor um, zaczyna, zaczyna blednąć coraz bardziej i w pewnym momencie um, zmienia się całkowicie, tak jak tutaj. Tylko już nie pamiętam, jakim ja wtedy tutaj brushpenem pisałam. Um, wydaje mi się, że to wtedy był Pentel Touch, różowy Pentel Touch i go zamoczyłam w niebieskiej farbie. To musiało tak być. Zaczęłam na niebiesko pisać i on później coraz bardziej mniej niebieski, różowy się zrobił i całkowicie różowy. Tak to musiał być ten. Tylko już nie pamiętam, w jakim odcieniu niebieskiego go mieszałam. Na tym polega blending, czyli mieszanie różnych kolorów, aby te letteringi później miały fajną, e, fajną kompozycję.
Można się pobawić. Pokazałam Wam, przybliżyłam Wam technikę, na czym, na czym to wszystko polega. Możecie zacząć pisać pierwsze hasło czerwcowe, czyli, czyli witaj czerwiec, wersja angielska, bo jest troszeczkę łatwiejsza, bez tych wszystkich naszych polskich znaków. Życzę Wam powodzenia, dajcie mi znać, czy tutorial Wam się podobał. Dzisiaj, dzisiaj jestem taka troszeczkę zakręcona, bo mi się tutaj farba w międzyczasie rozlała i, i telefon mi się rozładował, więc tak nie za bardzo. Do następnego razu, pozdrawiam Wam serdecznie, pa pa!